Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym vlogu na tym kanale. Dzisiaj mamy sobotę, jest godzina gdzieś 8:40, a my jedziemy do popularnego Kringlopa w Holandii. Zobaczymy coś dla was fajnego ponagrywam. Tak więc zapraszam was na tego vloga.
Nie ma sensu, cieszę się komfortem. Nie chodzi o kwotę, tylko co z nią zrobić mogę. Ja uwierz, że doceniam, bo znam sobie.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Już jesteśmy, widzowie, na miejscu. Zobaczcie, widzowie, jaki wózek dla dziecka. Tutaj mamy rzeczy kuchenne. Tutaj kącik, gdzie są książki, obrazy, różne ozdoby. Naprawdę duży, polecam każdemu chociaż raz odwiedzić takie miejsce.
Dobra widzowie, wyszliśmy właśnie z tego kringlopa. Nic takiego ciekawego nie ma, przeszliśmy się przejść. Tutaj macie ciuchy po 1 euro. Drugi, trzeci maj. Ciuchy wszystkie po 1 euro. Można wybierać. Ludzie już od rana szabrują te kosze. No, a my jedziemy. Może zobaczymy jeszcze, zahaczymy o drugiego. No, więc lecimy teraz, widzowie, do drugiego kringlopa. I co ja bym chciał trafić? To bym chciał trafić jakiś fajny stół z krzesłami. W jakiejś dobrej cenie, jakby się trafił, to czemu nie? Tutaj był jeden fajny, ale duży gdzieś, taki jak my mamy stół do jadalni. My mamy chyba 2,10, a tutaj był chyba z 1,90 m taki stół z czterema krzesłami. Fajny, fajny, ale za duży, szukamy czegoś mniejszego, 1,50 m, 1,20 m. Zobaczymy w drugim, może coś będzie. Lecimy, jeszcze nam zostało 3 minuty drogi i będziemy w kolejnym kringlopie. Widzowie, tutaj nic nie nagrywałem, ale kupiliśmy stół z krzesłami właśnie. Zobaczcie, jaki ładny. W domu wam pokażę, jak on wygląda. 125 euro z czterema krzesełkami, poduszki, do tego lampa. Jedziemy do domu. Dobra widzowie, a więc wyładowaliśmy stół w domu i lecimy do jeszcze jednego kringlopa, żebym miał dla was fajnego vloga, ponieważ w tym drugim nic dla was nie nagrywałem. Tak to szybko wszystko się działo, że wyszliśmy, przyszliśmy trochę i patrzę, stół stoi. Od razu sprawdziliśmy, czy wszystko dobrze stoi stabilnie i go zakupiliśmy. Tak więc lecimy do jeszcze jednego. No, tak więc dojechaliśmy, widzowie, i wbijamy się do środka. Tutaj widzowie rzeczy ogrodowe.
Yeah, it's very nice.
Zobaczcie, jaka śmieszna patelnia. Jakby była zdeformowana. Dobra widzowie, tutaj nic ciekawego nie było. Już wyszliśmy. No i co? Jedziemy do domu i składamy stół. No żeby wam oczywiście pokazać, jak on wygląda. No bo tak jak mówię, nie nagrywaliśmy w tamtym kringloopie, gdzie go kupowaliśmy. Tak więc widzimy się już, jak będziemy w domu i będę składał stół. Zobaczcie widzowie, tak wygląda stół. Jest dużo mniejszy od tamtego i dużo lepiej. Można go sobie ustawić w taki sposób jak my teraz, albo przestawić w drugą stronę. Nie nagrywałem, jak go składałem, bo nie miałem telefonu. Tam jeszcze śmieci ze starego stołu. Tak on się prezentuje. Zapłaciliśmy za niego 125 euro razem z krzesłami. Prawdziwe drewno. Od razu inaczej. No i co widzowie, mam nadzieję, że ten vlog wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie suba, łapeczkę w górę. No a my widzimy się w kolejnym vlogu na tym kanale. Siema!